Panie doktorze, pacjenci, u których pojawiają się bóle zatok, czy sami są zaniepokojeni akurat stanem zdrowia w obrębie zatok, boją się, że i badanie diagnostyczne, i wszelka ingerencja lekarska jest bolesna, unikają lekarza. Czy słusznie?
Na pewno wizyta w gabinecie lekarskim powinna być najmniej stresująca z możliwych, ponieważ to jest miejsce, gdzie spotykamy się z człowiekiem zaufania, gdzie powinniśmy tak naprawdę móc swobodnie otworzyć się ze swoimi problemami, podzielić się nimi, żeby jak najbardziej właściwie można było ustalić powód danych dolegliwości, powód danego schorzenia, zaproponować możliwie jak najbardziej precyzyjną diagnostykę, żeby rozpoznać tę sprawę, no a po diagnostyce oczywiście wdrożyć właściwe leczenie. To nie jest też tak, że każdy pacjent, którego diagnozujemy, od razu musi być operowany. To jest tak, że w zakresie naszych działań, czyli w zakresie głowy i szyi, ta diagnostyka najczęściej kończy się zaproponowaniem leczenia każdego innego. Na samym końcu drogi jest dopiero są te drzwi z napisem sala operacyjna.
Ale powiedzmy o tych nowoczesnych metodach diagnozowania chorób zatok.
Diagnostyka chorób zatok dzisiaj to jest temat dosyć o tyle ciekawy, co nowoczesny, ponieważ w ramach konsultacji naszego pacjenta wykonujemy diagnostykę endoskopową, czyli bardzo precyzyjną diagnostykę polegającą na wprowadzeniu bardzo miniaturowej kamery do wnętrza nosa, przez co możemy w bardzo dużym powiększeniu zobaczyć na monitorach i wnętrze nosa, i te problemy, które są zlokalizowane na pograniczu nosa i zatok, czyli te ujścia, kompleksy, jak my to mówimy, ujściowo-przewodowe, ale każdego rodzaju odmienności nawet w tej budowie anatomicznej, czy skrzywiona przegroda nosa, jak bardzo, jakieś zmiany dotyczące małżowin nosowych, czy jakieś nawet obecność polipów nosa. To wszystko bardzo precyzyjnie jesteśmy w stanie bezboleśnie oczywiście zdiagnozować dla pacjenta. Kolejnym takim etapem diagnostycznym dzisiaj w diagnostyce zatok jest bez wątpienia tomografia komputerowa. Ona musi być wykonana, bo nie mamy innych możliwości, żeby podejrzeć, co u danego pacjenta tak naprawdę się dzieje we wnętrzu zatok, które są niedostępne innym badaniem. Ta tomografia dzisiaj, tomografia taka 3D, my o tym mówimy, tomografia wiązki stożkowej. Co to znaczy? To znaczy, że pacjent w pozycji siedzącej ma wykonywane badanie o bardzo małej dawce napromieniowania, właściwie porównywalnej do dawki zdjęcia jednego zęba i mamy ten trójwymiar uzyskany już po 10 sekundach. Stąd pacjent, który jest skierowany przez nas na taką diagnostykę, wracając do gabinetu, od razu może mieć wdrożone właściwe leczenie, właściwe postępowanie, możemy postawić odpowiednią diagnozę. Badania dzisiaj, czyli badania i endoskopowe, badania tomografii komputerowej są badaniami, które powinno się i na szczęście już coraz częściej są wykonywane rutynowo u pacjentów z problemami zatok.
No właśnie, ale jakie najczęściej choroby czy problemy z zatokami występują?
Pani redaktor, wygląda to tak, że najczęściej problemy z zatokami związane bezpośrednio są z przyczyną, która leży wewnątrz nosa. Nos i zatoki stanowią jedną przestrzeń. Jeżeli nos nie do końca działa dobrze, jeżeli ten nos ma pewną blokadę w oddychaniu, gdzieś w którymś momencie nie do końca dobrze się wentyluje i to powietrze przechodzi do głębszych struktur, w związku z czym na pewno problem będzie dotyczył również zatok. To jest najczęściej taki ciąg przyczynowo-skutkowy. Oczywiście dodatkowym elementem są towarzyszące różnego rodzaju schorzenia czy obciążenia, jak chociażby alergia, uczulenia, różnego rodzaju zaburzenia immunologiczne. Często to jest też środowisko pracy, często to są różnego rodzaju używki czy palenie papierosów. To wszystko ma oczywiście swoje znaczenie i bezpośrednio przekłada się na problemy związane z zatokami. Często w dzisiejszych czasach, też o tym warto też wspomnieć, to jest kwestia, w dobie dzisiejszej bardzo nowoczesnej diagnostyki, chociażby tomografii komputerowej, widzimy, co się dzieje w zatokach od strony zębów, czyli tak zwana stomatologia estetyczna, czyli podnoszenie dna zatok, czy implantologia, czyli wprowadzanie implantów w miejsca, w których jesteśmy na styku dwóch specjalności, czyli laryngologii i stomatologii. To jest bardzo istotne, dlatego że my dzisiaj mamy bardzo wielu pacjentów kierowanych do nas od stomatologów, aby wcześniej móc zdiagnozować tych pacjentów, czy nie będzie problemu po wprowadzeniu implantów z chorobami zatok. Więc ta diagnostyka dzisiaj rzeczywiście jest fundamentalna i pozwala przede wszystkim na bardzo jasne i precyzyjne postawienie diagnozy, ale również zaproponowanie leczenia, które będzie jak najmniej obciążające, jak najmniej wykluczające pacjenta z normalnych aktywności życiowych, czyli jak najkrótsza absencja nawet w pracy.